Większość guru biznesu powie Ci, że żeby lepiej zarządzać, być bardziej skutecznym w pracy, musisz czytać minimum pięćdziesiąt książek rocznie, do tego artykuły, czasopisma branżowe, podcasty biznesowe, konferencje. To bzdura. Nie musisz wcale tego robić, no bo kto ma na to czas przy takim natłoku obowiązków? Jeśli masz swój zespół, bo jesteś menadżerem, przedsiębiorcą, prowadzisz szkolenia, to pewnie próbujesz setek metod, żeby zmotywować i angażować ludzi, swój zespół do pracy. Na pewno proponujesz premie, bonusy, dodatki, szkolenia, elastyczny czas pracy, darmowe owoce czy kolacje firmowe, a mimo to nadal nikomu nie chce się pracować i te działania często mają wręcz odwrotny skutek, bo większość z tych metod po prostu działa słabo. Pracownikom nie chce się pracować, a ostatecznie to Ty odpowiadasz przed szefem, przed klientem za wyniki swojego działu, za wyniki swojej firmy. W tym wideo pokażę Ci sposób, dzięki któremu diametralnie poprawisz swoje umiejętności i wiedzę menedżerską, nie tracąc setek godzin na żmudne i często kosztowne szkolenia. Ja nazywam się Marcin Masłowski. Od dwunastu lat zarządzam zespołami projektowymi i pomagam oraz doradzam menadżerom w ich rozwoju zawodowym. Moje artykuły i wskazówki czyta co miesiąc ponad dwadzieścia dwa tysiące osób z ponad czterdziestu krajów. Przeszkoliłem stacjonarnie i online kilka tysięcy menadżerów z ponad dwudziestu krajów. Ale to wcale nie jest tak, że od początku było łatwo. Moją pierwszą firmę założyłem ponad dziesięć lat temu. Byłem młody, chciałem zrobić coś inaczej niż wszyscy. Wziąłem kredyt, kupiłem maszyny, zatrudniłem cztery osoby i liczyłem, że szybko będę bogaty. Bardzo, ale to bardzo się pomyliłem. Kompletnie nie potrafiłem angażować zespołu do pracy, ustalać celów, komunikować swoich oczekiwań, dbać o klientów, o jakość usług. Nie wiedziałem, gdzie popełniałem błędy i wydawało mi się, że jestem wielkim szefem, bo mam firmę, a ludzie to powinni się w ogóle cieszyć, że mają pracę i że im płacę. W efekcie po sześciu miesiącach od otwarcia miałem takie straty, że musiałem zamknąć firmę i zwolnić wszystkich pracowników praktycznie z dnia na dzień. Zostałem z długami, debetem na koncie i masą stresu. Nikomu tego naprawdę nie życzę. No i tak zaczęła się moja przygoda z zarządzaniem bardzo, bardzo źle. Ale nie poddałem się, nie załamałem. Znalazłem pracę na etacie i powoli zacząłem się odkopywać. Postanowiłem tylko, że następnym razem tych błędów już nie popełnię, tych samych błędów. Odtąd to, co udało mi się zaoszczędzić, inwestowałem w siebie. Czytałem w badaniach, że osiemdziesiąt pięć procent ludzi na świecie jest niezadowolonych ze swojej pracy. Ja postanowiłem, że, że mój zespół czy pracownicy mojej firmy będą zadowoleni. Postanowiłem tym razem się mocno doszkalać. Czytałem książki z psychologii, z opisem badań naukowych, w których raz po raz znajdowałem nowe techniki, metody, które stały się kluczem do motywowania i angażowania do pracy ludzi, z którymi pracowałem. Zacząłem je stosować i oprócz tego zacząłem o tym pisać na blogu. Później zacząłem nagrywać też podcast.
I menadżerowie, którzy czytali te wskazówki, pisali mi: Marcin, kurczę, to naprawdę działa, wdrażam w życie każdą wskazówkę, którą, którą mi podsyłasz i jestem w szoku, bo okazuje się, że ten efekt, czy tamto zjawisko, które opisałeś, naprawdę działa w moim zespole. Zaczynają pracować jak dobrze naoliwiona maszyna, osiągają rewelacyjne wyniki i żyją w takiej normalnej harmonii. I w ciągu trzech lat zaledwie pięćset osób zaczęło czytać moje wskazówki dwadzieścia dwa tysiące menadżerów. I powiem szczerze, ja po prostu korzystałem z doświadczenia innych. Sprawdzałem, wertowałem setki książek, w których są opisane wyniki badań naukowych, które prowadzili naukowcy na całym świecie. Później testowałem je u siebie, no i wdrażałem te, które działały najlepiej. I na podstawie tych publikacji postanowiłem stworzyć własną, w której zebrałem pigułkę wiedzy, taką samą esencję. No bo umówmy się, spotykamy często doświadczonych menadżerów, którzy zarządzają nawet dwadzieścia pięć lat, ale spędzili całe swoje życie w jednej firmie, w jednej branży, często w jednym zespole, a potem piszą książkę i ogłaszają się ekspertem, ale opisują zasady, które działały u nich. No i to jest bzdura. Potwierdzenie, że coś działa u mnie, wcale nie oznacza, że będzie działało też w innej branży, w innym kraju czy w innym biznesie. Przecież branża automotive różni się od branży finansowej, zarządzanie w korporacji różni się od zarządzania w restauracji czy w małym sklepie odzieżowym. Bo przecież kiedy boli cię głowa, to nie idziesz na targi, nie kupujesz podejrzanych pigułek u jakiegoś znachora, tylko idziesz do apteki i tam kupujesz tabletkę na ból głowy, bo przynajmniej wiesz, że ten lek został przebadany farmakologicznie na setkach ludzi i po prostu działa. Ja zastanawiam się często, dlaczego tego samego nie robimy w przypadku motywowania zespołu, budowania zaangażowania, budowania efektywności. W tych dziedzinach też są techniki, metody sprawdzone naukowo na wielu zespołach, w wielu krajach, które po prostu działają. Ale jak się pewnie domyślasz, wielu naukowców nie ma zwyczaju pisać prostym językiem, takim przystępnym o tym, co odkryli, prawda? Dlaczego ja Ci o tym wszystkim mówię? Bo pomyślałem, że zrobię coś inaczej niż wszyscy. Pokażę, że można zdobyć dobrą, praktyczną i użyteczną wiedzę bez czytania setek książek i spędzania dziesiątek godzin na szkoleniach. Bo naprawdę nie jest sztuka napisać książkę, która ma sześćset stron i jest w niej coś przydatnego. Sztuką jest napisać coś, co ma sto stron i zawrzeć tam same turbo skuteczne wskazówki. W ten sposób powstał mój e-book trzydzieści inspirujących historii dla menedżerów, które uczą przywództwa i motywują do działania. Postanowiłem ułatwić innym życie i pracę. I mając tego e-booka, który ma właśnie sto dwadzieścia stron, przeniesiesz się w podróż po fascynującym świecie zarządzania zespołem, opartego na solidnych badaniach naukowych, studiach przypadku z największych firm świata. Dowiesz się, jak budować zaangażowanie, motywować, inspirować członków zespołu, aby osiągali najwyższe możliwe wyniki. Ten e-book dostarczy Ci wiedzę na temat psychologicznych mechanizmów, które wpływają na skuteczne zarządzanie. Dowiesz się, jak się komunikować, a jak tego nie robić. Odkryjesz mity, jakie często wpaja się nam na szkoleniach, a które nie mają w sobie nawet ziarenka prawdy, a często menadżerowie je stosują w codziennej pracy.
Porady te będą oparte na dowodach naukowych i one pozwolą Ci uniknąć pułapek, w jakie wpada wielu menadżerów, wielu przedsiębiorców. Zyskasz pewność siebie, bo swoją wiedzę będziesz opierać na faktach, a nie domysłach. Skończysz wreszcie z marnowaniem czasu na przeciętne rozwiązania. Zachęcam, żeby dołączyć do setek menadżerów, którzy wykorzystali już tę wiedzę i nauka stała się ich sekretnym narzędziem do osiągania niesamowitych rezultatów. Zobacz w ogóle, ile czasu zaoszczędzisz, bo nie będziesz musieć poświęcać go tyle, co ja na zdobycie tej przydatnej, tej praktycznej, naukowej wiedzy. I o wiele szybciej zobaczysz efekty w swojej codziennej pracy, w swoim zespole, bo nie będziesz powielać błędów innych, a swoje działania oprzesz na nauce. Możesz oczywiście działać samodzielnie, czytać, wertować internet, a możesz kupić po prostu ten e-book i zdobyć wiedzę, którą inni zdobywali przez lata. I nawet jeśli jeszcze nie jesteś menadżerem albo jesteś nim od niedawna, to ekspresowo zdobędziesz wiedzę, którą inni zdobywali przez całą swoją karierę. Kupiło go już setki menadżerów. I żeby była jasność, ja nie jestem jakimś samozwańczym guru biznesu, coachem, który tworzy poradniki. Ja po prostu latami zbierałem wiedzę innych, zbierałem wyniki, opisy eksperymentów naukowych, które prowadzili najwybitniejsi naukowcy świata. Ułożyłem to w konkretne kategorie, w konkretne tematy, których, których potrzebują menadżerowie. A jeśli prowadzisz szkolenia i chcesz dodać element historii, storytellingu do swoich wystąpień, to też będziesz mieć świetne gotowce, które możesz od razu użyć. Powiem więcej. Jedna z czytelniczek napisała mi kiedyś, że ten e-book dała swojemu czternastoletniemu synowi, który dopiero wkracza w dorosłość, aby uczył się budować relacji, no bo chciała też, żeby wiedział, jak działają pewne mechanizmy psychologiczne, z którymi spotka się na pewno w życiu dorosłym, szczególnie w pracy. Podsumowując, dostaniesz plik P D F, plik E P U B, plik Mobi na Kindle, ale oprócz tego kilka naprawdę świetnych bonusów. Uwaga, to będzie na przykład krótki, praktyczny e-book z siedmioma interaktywnymi grami do skutecznej integracji zespołu, żeby szybciej swój zespół integrować. E-book z praktycznymi wskazówkami o tym, dlaczego projekty się opóźniają i jak temu zaradzić, bo menadżerowie często prowadzą większe lub mniejsze projekty. Ponadto będzie tam też krótki e-book o tym, jak napisać C V do pracy na stanowisko menadżera. Dodatkowo e-book o tym, jak zaplanować karierę przy użyciu analizy SWOT. Co więcej, krótki e-book o tym, jak wyjść z przepracowania, bo to częsty problem menadżerów. E-book z dwunastoma technikami budowania charyzmy jako menadżer, bo tego naprawdę można się nauczyć i jest to bardzo przydatna wiedza. Ponadto szablon do napisania expose szefa. Od tego często warto zacząć swoją karierę jako menadżer. Dodatkowo krótka ankieta, która pomoże Ci zbudować profil motywacji pracownika i lepiej dopasować metody motywowania do konkretnej osoby, zamiast wrzucać wszystkich do jednego worka. Ponadto dorzucę pięć najlepszych książek, które polecam każdemu menadżerowi i pięć filmów, które powinien według mnie obejrzeć każdy menadżer. I to wszystko jest warte prawie pięćset złotych.
Pomimo tego, że ten pakiet jest tyle wart, to postanowiłem, żeby cena była o wiele niższa, dostępna właściwie dla każdego, kto chce być lepszym szefem, dobrym kolegą w zespole. No bo praca to jedna trzecia naszego życia i naprawdę zależy mi, żeby ludzie traktowali to miejsce jako swój drugi dom. Od pracy przecież nikt nie ucieknie, więc trzeba tam się po prostu czuć dobrze. I możesz ten pakiet mieć za niemal jedną dziesiątą ceny. I to nie jest kwota przesadzona. Każdy, kto mnie zna i śledzi mój blog, czy to mój newsletter, wie, że daje więcej wartości niż obiecuję. Ale czemu tak tanio? Po pierwsze, chcę, żeby każdy szef zaczął stosować te praktyki w zespole, a po drugie, wiem, że jeśli kupisz ten produkt i będziesz zadowolony, to polecisz go komuś innemu i staniesz się ambasadorem tego e-booka i tego całego pakietu, który opisałem. Ta cena to cena testowa. Nie gwarantuję, że jeśli wrócisz na tę stronę jutro, to ona nie będzie wyższa. Więc jeśli na serio chcesz traktować swój zespół, na serio chcesz rozwijać swoją, swoje umiejętności miękkie, szybciej awansować, lepiej radzić sobie z konfliktami i innymi problemami, to rezultat i wiedza z tego e-booka na pewno sprosta tym potrzebom. Oczywiście możesz odpuścić i stwierdzić, a po co mi to? Możesz nic nie robić, będziesz tu, gdzie jesteś, no i sytuacja może też się nawet pogarszać, ale możesz też podjąć decyzję teraz i w ciągu kilku tygodni widzieć naprawdę fajne rezultaty w swojej codziennej pracy. Kliknij w ten link poniżej i przejdziesz do zamówienia. Nie będziesz czekać nawet pięciu minut, bo dostęp do całości tego pakietu dostaniesz od razu po zakupie. Zatem zachęcam raz jeszcze do otwarcia drzwi do nowych możliwości zarządzania zespołem, które przyciągają sukces.